Zapraszamy na cykl podcastów poświęcony schizofrenii, jej źródeł, ryzyka i leczenia. Z wybitnymi specjalistami rozmawiamy o faktach i przełamujemy tabu, by zahamować wykluczenie chorych z życia społecznego i zawodowego. Podcasty przygotowała dla Państwa Fundacja Nie Widać Po Mnie.
Dzisiaj porozmawiamy o schizofrenii. Moim gościem jest pani profesor Agata Szulc, psychiatra z Kliniki Psychiatrycznej Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego, Polskiego Towarzystwa Psychiatrycznego. Pani profesor, na początek chciałam zapytać, czym dokładnie jest schizofrenia i co ją powoduje?
Dzień dobry. No, schizofrenia to jest taka choroba, która jest zaliczana do jednej z poważniejszych chorób czy zaburzeń psychicznych, jak teraz mówimy, bo nie mówimy choroby psychiczne, mówimy zaburzenia. To trochę inaczej brzmi. Jest to taka choroba, która jest nadal jeszcze obciążona tak wieloma mitami i powiedzmy sobie uprzedzeniami również, no bo jakby jest jednoznaczna z taką właśnie chorobą, tak, z ciężką chorobą. W dzisiejszych czasach z tą chorobą można sobie zupełnie dobrze funkcjonować. Ważne jest, żeby ją po pierwsze rozpoznać i ważne, żeby też ją leczyć. Choroba polega na tym, że w zasadzie pojawiają się objawy, które są czymś innym niż ogólnie przyjęte funkcjonowanie, myślenie, zachowanie. Czyli dzielimy generalnie te objawy na tak zwane objawy pozytywne, czyli coś się dodatkowego pojawia, tak? Pojawiają się jakieś dodatkowe objawy, czyli halucynacje, urojenia, coś, czego jakby populacja taka, powiedzmy sobie, przeciętna nie ma, a to jest coś ekstra, tak? No w cudzysłowie, czyli właśnie często my też mówimy produkcje psychotyczne, czyli to są takie objawy bądź objawy wytwórcze. Coś słyszymy, najczęściej pacjenci mówią, że słyszą tak zwane głosy, czyli halucynacje słuchowe. Czyli ktoś mówi do nich, nie ma nikogo w pobliżu, a słyszą, jak ktoś z nimi rozmawia, dyskutuje, najczęściej krytykuje, obraża, wyśmiewa, komentuje, bądź wręcz nawet może coś powiedzieć, idź zrób coś złego, bądź nie daj Boże zrób sobie coś. To jest taki jeden z głównych objawów, tak? Te halucynacje, czy inaczej omamy, czyli to jest takie poczucie bodźca, którego nie ma. To znaczy widzimy coś, słyszymy coś, czego nie ma. Czyli mogą być też, mówiłam, słuchowe, mogą być wzrokowe, czyli tak zwane no, wizje, nazwijmy to, które wbrew pozorom w schizofrenii są dość rzadkie, najczęstsze są słuchowe, czuciowe, węchowe, czyli odczuwanie zapachów i tak dalej, i tak dalej. Najczęstsze są słuchowe. Do tego jeszcze objawami mogą być urojenia, czyli takie, nazwijmy to fałszywe sądy, czyli przekonania nieprawdziwe, które nie dają się jakby zweryfikować mimo dowodów ich nieprawdziwości, tak? Że na przykład pacjentka mówi, no mój syn nie żyje, ja wiem, że nie żyje, zabili go, zakopali, on tu przychodzi, mamo, jestem. Nie, nie, ty nie jesteś moim synem, tak? To jest nieprawda. Bądź też poczucie, że ktoś mnie śledzi, ktoś mnie obserwuje. W dzisiejszych czasach to bez przerwy ktoś nagrywa w internecie, obserwuje, mówią o mnie w jakichś mediach społecznościowych. No i z reguły to się łączy z lękiem i także często z jakimś działaniem, czyli z ucieczką, schowaniem się, zamknięciem się, bądź rzadziej z jakimś takim stawianiem czoła swoim domniemanym prześladowcom. To są takie przykłady. Może być bardzo wiele tych typów tych objawów, ale to są właśnie główne, czyli halucynacje, które są w zakresie naszych narządów zmysłów i urojenia w zakresie naszego myślenia, tak, że mamy jakiś fałszywy sąd. No można by iść dalej, że teraz to ludzie dużo mają takich fałszywych sądów nie poddających się weryfikacji, no ale to jest co innego, bo tu mówimy o takich naprawdę fałszywych, tak? No, często też pacjent przychodzi i mówi, że no ktoś go nagrywa w internecie i w dzisiejszych czasach, czy tam go obserwuje, no nie mamy pewności, czy to na pewno nie jest prawda, tak? No ale to już jest inna trochę historia.
Pani opowiedziała o tych objawach. Czy dobrze rozumiem, że nie każdy pacjent doświadcza ich tak samo?
Nie każdy. To jest właśnie bardzo ciekawa choroba, ponieważ może być wielowymiarowa. I może się, co więcej, u jednego pacjenta, jeśli ja znam już, pracuję <laughs> bardzo długo, 30 lat w zasadzie, więc ja często pacjentów znam już wiele również lat i też mogę zaobserwować, że ta choroba się zmienia i w różnym czasie objawia się inaczej. Bo jeszcze mówiliśmy, ja powiedziałam o tych objawach pozytywnych, czyli tak jakby coś nasz ten mózg produkuje, tak w takim zupełnym uproszczeniu, ale może tego być tak zwane objawy negatywne, że czegoś jest za mało. Czyli pacjent się wycofuje, nie ma aktywności, izolacja społeczna, niechęć do kontaktów z ludźmi, brak radości takiej życia, trochę może być powiązane z depresją bądź nie. Czyli takie wycofanie się, takie objawy, kiedyś to się nazywało objawami nawet autystycznymi, teraz to trochę się zmieniła ta nomenklatura, bo spektrum autyzmu przesunęło się trochę w innym kierunku, ale to są takie często też osoby, które właśnie no, przychodzi <laughs> przykłady z życia, no właśnie mama z pacjentem, bo to jest często taki duet właśnie, że ta mama, która jest opiekunką często dorosłej już osoby chorującej i mówi, no tak, on jest spokojny, jak ja poproszę, żeby coś tam no nie wiem, narąbał <laughs> drzewa bądź skosił trawnik, to jak poproszę, to robi, ale jak nie poproszę, to może sobie siedzieć cały dzień.
Czyli nie ma tej aktywności takiej w sobie.
Słuchać muzyki, nie ma potrzeby z nikim się spotkać, nie czuje, a właściwie po co, zapytane, prawda? To są te objawy negatywne, czyli też jakby czegoś nie ma, tak? Nie ma chęci, nie ma aktywności, nie ma potrzeby spotkania się z ludźmi. Często właśnie namawiamy może tam klub pacjenta, może oddział dzienny, bo jest wiele takich aktywności, może jakaś fundacja, gdzie pacjenci się spotykają. Są aktywności, wychodzą pacjenci do kina, na spacery, czy w ramach oddziału dziennego, czy w ramach różnych takich organizacji, fundacji. Mnóstwo jest takich, nie, nie, po co, tak? Ale to nie jest to, że w sumie nie chcę. To jest takie bardziej głębokie, to jest związane właśnie z tą chorobą, bo jej takim, to się często też nazywa tak zwanymi objawami osiowymi schizofrenii, że to jest coś takiego, że jest tak najgłębiej, że właściwie ta nasza osobowość jakby tak trochę zamiera, że ona gdzieś tam tak często jakby się wycofuje w głąb i właściwie trudno jest wyciągnąć z powrotem tą osobę.
Czy schizofrenia to jest choroba, którą ma się na całe życie, czy z niej można się wyleczyć?
To jest trudne pytanie, bo właściwie to jest choroba na całe życie. Aczkolwiek jeśli mamy osobę z pierwszym epizodem psychozy, czyli która pierwszy raz zachoruje i ma jakieś objawy takie psychotyczne, o których opowiadałam, te pozytywne, to my często nie wiemy, jak się potem ta choroba potoczy. W jakichś mniej więcej 10% przypadków, trochę więcej, trochę mniej, może tak być, że to jest jeden tylko epizod psychotyczny i on nigdy już się nie powtórzy, ale to jest mniejszość. Większość tych przebiegu, tak, większość pacjentów ma taki przebieg choroby, że po prostu choroba nawraca. Że to są, my tak nazywamy epizody, no, ale to nie jest nazwa czegoś epizod, to właściwie takie trochę zmniejszające, że to nie jest nic ważnego, ale to tak się nazywa, no taka nomenklatura, ale to są takie nawroty choroby może bardziej, tak? Kiedy może tak być, że tych nawrotów, no powiedzmy raz, dwa razy do roku. Większość pacjentów tak mniej więcej choruje. W zależności też od przyjmowania leków, to jest inna historia.
Oczywiście.
A jest też grupa pacjentów, która ma ciągły, bardzo przewlekły i taki lekooporny przebieg tej choroby.
Pani profesor, mówiła pani o przyczynach schizofrenii. Co powoduje, że schizofrenia w ogóle się rozwija?
Więc no, badacze odkąd właściwie się zajmują schizofrenią, odkąd w ogóle no, ponad 100 lat temu ktoś wprowadził, niemiecki psychiatra Bleuler wprowadził pojęcie schizofrenii i zaczęto pisać o tej chorobie, no poszukują zmian, przyczyn, zmian w mózgu. Już wtedy zaczęto szukać. Były robione takie badania, no bardzo proste, powiedzmy sobie prześwietlenie mózgu, I poszukiwano zmian, bo kojarzono sobie, że jednak to jest choroba, która ma swoje źródło właśnie w mózgu. Nie gdzieś, nie wiem, w jelitach, chociaż teraz trochę wracamy do tego, ani gdzieś w sercu, tylko właśnie w mózgu, bo, że tak powiem, mózg jest jednak odpowiedzialny za to, jak myślimy, jak czujemy, jak właśnie, czy coś słyszymy, bo my jak nie mamy halucynacji, to słyszymy, odbieramy bodźce sobie tutaj przez ucho, mówiąc najprościej, no i potem te bodźce wędrują do naszej kory słuchowej i tam odbieramy na przykład to, że rozmawiamy i słyszę pani głos. Ale jeśli są halucynacje, nie ma tego bodźca z zewnątrz, a kora słuchowa, czyli sama, powiedzmy sobie, się wzbudza, jakoś zaczyna działać i pojawiają się te halucynacje. One się pojawiają właśnie w tej korze słuchowej, czyli w mózgu. No tak najprościej to. Więc te badania, jeśli chodzi o mózg, no to mówię, trwają już ponad od 100 lat, a w latach 70. Ubiegłego już wieku zaczęto publikować badania na temat zastosowania najnowszych metod neuroobrazowania, jak się pojawiła tomografia komputerowa, co pozwala nam bardzo dokładnie teraz, czy rezonans magnetyczny, strukturalny, funkcjonalny, różnego rodzaju bardzo, bardzo dokładne metody pozwalają nam ocenić, jak funkcjonuje albo jak jest zbudowany mózg osoby chorującej na schizofrenię. I w związku z tym no, te zmiany tam są widoczne. To nie są jakieś takie zmiany, które można zrobić, zrobić sobie rezonans i zobaczyć. To nie, to są bardziej skomplikowane badania. Są tworzone bazy, że tak powiem, mózgów osób chorujących. I można, już takie są dane, że na podstawie takiego badania, które wrzucimy gdzieś rezonansu za chwilę w sztuczną inteligencję i sztuczna inteligencja nam powie, że powiedzmy dobrze, to jest 80%, że dana osoba choruje na schizofrenię. Co jest bardzo ważne.
A co tam widać w takim razie w tym mózgu?
Zmiany na przykład w rezonansie funkcjonalnym, płaty czołowe, inaczej tam mamy przepływ krwi, utlenienie krwi u osób chorujących na przykład w porównaniu do osób zdrowych. Z reguły to jest tak zwana hipofrontalność, czyli obniżony ten, powiedzmy sobie, przepływ krwi, obniżona aktywacja w tych rejonach. Tak przykładowo, bo dużo jest takich zmian. Takie zmiany, które często też są widoczne, na przykład powiększenie komór bocznych, czyli takich struktur, które są komory boczne, ale one w środku <laughs> mózgu się znajdują. I troszeczkę za dużo jest tam płynu mózgowo-rdzeniowego, a za mało, że tak powiem, komórek nerwowych w porównaniu do osób zdrowych. Skąd to się bierze? Więc najprawdopodobniej tak już prawie na 100%, jak też już mówiłam o tym, rozwój już w okresie płodowym może być zakłócony i na przykład są różne Czynniki ryzyka. Różnego rodzaju infekcje wirusowe. Na przykład osoby, to jest potwierdzone, że osoby, które zachorują za jakiś czas na schizofrenię, rodzą się w okresie od stycznia do marca. To jest taka statystyczna prawidłowość.
Wtedy, kiedy mamy najwięcej infekcji.
I wcześniej, jak ta matka jest w ciąży, to są te okresy infekcyjne. Stąd jest wiele danych i jest wiele różnych też teorii, że niektóre wirusy mogą tu wpływać na to. Na przykład choroby różnego rodzaju matki, niedożywienie matki, okresy głodu, bo też obserwowano po wojnie w różnych miejscach wzrost osób chorujących na schizofrenię po okresach głodu, na przykład w Danii były takie badania. Trudne również komplikacje okołoporodowe, niska masa urodzeniowa, jakieś problemy przy porodzie, niedotlenienie. To jest jakby taki pierwszy krok. Potem ta osoba sobie się rozwija, rozwija i można zauważyć, że coś się z nią dzieje albo nie. Może też się nic nie wydarzy. Do tego jeszcze często jest genetyczna podatność, bo niewątpliwie nie wiemy, bo nie jest to takie proste, ale jest zestaw genów, bo jest rodzinne występowanie schizofrenii. Też powinniśmy o tym pamiętać. O ile w populacji takiej ogólnej to mniej więcej nieco niżej niż 1% osób choruje, to jeśli mamy osobę bliską, powiedzmy sobie rodzica, to że często też pytają pacjenci, jakie jest prawdopodobieństwo, że moje dziecko zachoruje. Jakieś 7-8%, czy już trochę, to już więcej, prawda, niż populacji ogólnej. Czyli mam podatność genetyczną, uszkodzenie pewne, takie w okresie okołoporodowym, przedporodowym i następnie często na przykład już czy stres, czy środki psychoaktywne, niepopularna teoria, ale niestety potwierdzona, że na przykład przyjmowanie marihuany zwiększa ryzyko zachorowania schizofrenii. Co jest bardziej przyczyną, a co jest skutkiem, to też, bo niektórzy powiedzą, że osoby, które mają jakąś podatność, to więcej używają środków psychoaktywnych, ale niewątpliwie jest to związane z ryzykiem. Także cukrzyca matki, to też o tym wspomniałam, to trzeba mieć, jakby to powiedzieć, dużo czynników.
Ile zagrożeń czyha na mózg.
Tak, musi się zebrać, żeby ten mózg niestety w pewnym momencie nie wytrzymał i nie dał sobie rady. I dlatego chorują osoby młode w tym momencie, kiedy jest szkoła, studia, kiedy trochę ten mózg musi więcej z siebie dać.
Czy jest jakiś taki punkt spustowy, jakiś taka przyczyna?
Tak, bardzo często jest taki punkt spustowy, może być, ale nie musi. Infekcja <laughs> nawet też. Może być właśnie te substancje psychoaktywne, nasilenie stresu. Kiedyś chłopcy często w wojsku chorowali. Wyjeżdżają dzieci na studia, za granicę wyjeżdżają młodzież. To nie jest do końca przyczyna, bo ona się ciągnie już tam, prawda?
Od wielu, wielu lat oczywiście.
Od wielu, wielu lat, ale to często jest taki czynnik spustowy, więc to jest skomplikowana, to jest cała ta historia, ale pokazuje, jak delikatny jest nasz mózg, jak powinniśmy o niego dbać Zaczynając od matek w ciąży, <laughs> żeby dbały o mózg rozwijających się dzieci i dbały też o swój mózg i o swoje, że tak powiem, swój dobrostan.
Swoich dzieci.
Dotyczy to wszystkich nas właściwie. I też dbać należy o rozwój dzieci i obserwować też wszelkiego rodzaju, żeby dawać im wsparcie, żeby jakoś te stresowe sytuacje sobie z nimi dawały radę, bo jak ktoś ma to genetyczne podłoże, to nie jest powiedziane, że 100% zachoruje, nie. Ale mówię, musi się nazbierać dużo niekorzystnych czynników. No i wtedy osoby chorują.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękujemy za wysłuchanie podcastu. Wierzymy, że takie rozmowy zmieniają świat. Boimy się tego, czego nie znamy. Zatem im więcej będziemy wiedzieć o wyzwaniach, z jakimi mierzą się osoby ze schizofrenią, tym lepiej będziemy ich wspierać. A nigdy nie wiadomo, czy ktoś obok nie potrzebuje naszej pomocy, empatii i zrozumienia. Zapraszamy do kolejnych odcinków z cyklu. Podcasty przygotowała dla Państwa Fundacja Nie Widać Po Mnie.